W filmie było mi bardzo słabo słychać, więc przepraszam za to.
Hey man, that's what I'm here for.
Życzę miłego oglądania.
I ain't been getting high. Well, maybe a little, baby. I don't wanna lie. I know when you text me, girl, I don't always reply. Well, you're not an angel either. You can't even fly. I
Yo, siemanko, z tej strony Stary Pilch, a dzisiaj chciałem zapowiedzieć ważne wydarzenie, które się wydarzy na 200 subskrypcji, czyli że szykuję coś nietypowego, a tą nietypową rzeczą jest piosenka. I proszę mi napisać w komentarzu, czy ta, jak to by się nazywało, takie wynagrodzenie na 200 subskrypcji, event, event na 200 subskrypcji to właśnie piosenka, czy wam to by odpowiadało? Napiszcie oczywiście, czy jakąś co innego, jakąś standardową wersję typu Paysafe Card lub inne takie. Wybierzcie co chcielibyście po prostu mieć na 200 subskrypcji. Zdanie jest bardzo ważne, a dzisiaj sobie zagramy najprawdopodobniej pary z jakąś wybraną przeze mnie osobą, także co, widzimy się już w lobby u kogoś.
Tutaj chodziło mi o to, że zapowiadam piosenkę na 200 subskrypcji, także macie się pospieszyć i postarać. Sorry, że mnie nie słyszycie, ale no, tak wyszło.
Dobra, mamy jeden problem, jednak zagramy solo, ponieważ nikogo nie ma. No nic, dobra, to gramy solówki, to co, widzimy się w grze. Dobra, jak widzicie, znajdujemy się już w busie bojowym. W sumie się nie dziwię, dlaczego nikt nie gra teraz. Nie ma nikogo w lobby. Nagrywam ten odcinek o godzinie, już wam mówię, 20:55, więc... A jest dzisiaj jest niedziela, a jutro jest poniedziałek, więc wiecie, wszyscy się uczą, tylko nie ja. Jeszcze prawdopodobnie zmontuję to dzisiaj. Ten odcinek i wleci około 11-12 na kanał, ale wątpię, żeby ktoś już oglądał. Ale dobra, lecimy. A w ogóle nie zależy też na winner, na dobrej grze. Po prostu ten odcinek zrobię tylko dlatego, żeby zapowiedzieć właśnie tą piosenkę na 200 subskrypcji. Lecimy. Standardowo lajcik, like i subskrypcja, jeśli jesteś nowy. Standardowe urządzenie. Także jak wiecie, jutro od poniedziałku ruszają już obozy pracy w szkołach. I trzeba znowu zakuwać się. Okej. Już mamy pompę. Dobra, wycofaliśmy się do tego, do snajperki. W razie czego to snajperka działa. Chłop się będzie raszył. Tu.
No fajnie, zajebiście, dobra. Widzimy się w kolejnej grze. Przegramy na skaliste skarby. Skarby, przepraszam. Skarby. Mam nadzieję, że lepiej tutaj pójdzie. Także widzimy się już na miejscu. Dobra, zaraz będziemy zaliczyć lądowanie na skarpach i widzę, że mamy jednego chłopa. Mam nadzieję, że sobie damy z nim radę. Nie mogę tak zakończyć odcinka bez żadnych fragów. <gasps> O Jezu, zabiłem go! <gasps> Co tu się wydarzyło w ogóle? Gdybym nie użył tej apteczki, to bym był RIP. Dobra. Jakimś tam fartem go zabiłem. Tak jak mówię. To jestem od razu do gry i nagrywałem, żeby wam powiedzieć o tej piosence. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jak najszybciej nabierze te 200 subskrypcji. Jeszcze nie znalazłem na razie producenta. Ale myślę, że kto by mógł być nią. Kto mógłby być nim właśnie. Mam takie dwie osoby. A jak mi nie pomogą, to rąbać. Dobra. Wiecie, ja dla kanału chcę jak najlepiej. Jak nie, to umrze. Proste. Haha. Super, kurwa. Super, że nie mogę tam wejść. Rąbane, o Boże, proszę. Wow, ależ edycja teraz szybka poszła. O, poszedła. <laughs> No wreszcie jakieś leczonko. Okej. Ze strefą wyglądamy dobrze, więc... <clears throat> Chyba zrobię cięcie i spotkamy się, jak będzie się coś działo.
Okej. O kurwa. Ty Mateusz, no. O, zrobimy tak. Kto zgadnie, oczywiście remiksuję piosenkę. To jest remix. Oczywiście w stylu Fortnite'a. Kto zgadnie nazwę tej piosenki, przypnę mu serduszko, niech próbuje. Powiem wam, że ta piosenka była popularna. Chyba do teraz jest. Na pewnym odcinku Isamu mógł ktoś oglądać, powiedział, że w tej piosence użyto słowo roku. Więc powodzenia, i tak wam dużo powiedziałem, <laughs> chyba za dużo. No, także tego. Serduszko dostaje i tyle, chłopie. Albo wyświetlę go na tej piosence. Tak o. Dobra, to szukanie to jest jakieś wyzwanie. Crazy motherfucker. Uuu, widzieliście? Uuu, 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 uuu.
I ain't been getting high. Well, maybe a little, baby, I don't wanna lie. I know when you text me, girl, I don't always reply. Well, you're not an angel either, you can't even fly. I notice you think that you know shit. All this shade that's coming at me, I wonder who throws it.
O ty kurde.
They can't see the vision, boy, they must be out of focus. That's a real hot album, homie, I wonder who wrote it. Oh shit, oh take, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it, look like Circus Soleil. This is not the album either, these are just the throwaways. This shit still so cold when it drop, it's gonna be a motherfucking snow day. Hey, boy, it's good and he knows it. He don't say it, he shows it. I'm just like DeRozan. If I shoot it, it goes in. I'm in Cali just coasting. Get 'em so wet they need coasters. I got a selfie with Oprah. I just ain't ever posted. I'm in my happy place posted. I ain't frowned since 06. I ain't cried since 01. My bad like Six Flags and your house is no fun. You can come back to mine though. Your friend in Cupid is fine though. We gon' end on a high note. I spy with my little eye. A girly I can get cause she don't get too many likes. A curly headed cutie I could turn into my wife. Wait, that means forever, ever, hold up, never mind.
Oh, I spy with my little eye. A girly I can get 'cause she don't get too many likes. A curly headed cutie I could turn into my wife. Wait, that means forever, ever, hold up, never mind. Oh, I spy with my little eye. I spy with my little eye. Oh, I spy with my little eye. I spy with my little eye. Oh,
She said she 21, I might have to ID that. All my bitches come in pairs like balls in my nutsack. I remember riding around the city in a hatchback, looking for a problem with my young goblins. I'ma send them out of home with a neck throbbing. I done made so much money that it's non-stopping. Got my brothers on my back like the last name. I remember telling everyone I couldn't be tamed. 6 months later, I had stamped and now I'm in the game. Went from fake chains to diamonds in another lane. Went from can you take me here to skirting out the lane. Went from down this nigga lane to remember my name. So I remember all the people who ain't fuck with me. They went to college, now all them niggas is history. I upgraded from gold to diamonds in my teeth. Riding deep in the van like we looking for a mystery. Raggy, so don't fuck with me. No, lately I've been living life of luxury. Boat and cows stick together like piano keys. And on my mother's mother, I won't fuck a bitch without a damn rubber.
I spy with my little eye. A girly I can get 'cause she don't get too many likes. A curly headed cutie I could turn into my wife. Wait, that means forever, ever, hold up, never mind. Oh, I spy with my little eye. A girly I can get 'cause she don't get too many likes. A curly headed cutie I could turn into my wife. Wait, that means forever, ever, hold up, never mind. Oh, I spy with my little eye. I spy with my little eye. Oh, I spy with my little eye. I spy with my little eye. Oh, I.
Pięknie, kurwa, nie mam macu.
I'm in serious shit, I feel totally lost. If I'm asking for help, it's only because being with you has opened my eyes. Could I ever believe such a perfect surprise?
No nie! Kurwa, nie wystrzeliło mi. Nie, musiał przeładowywać gnój. <laughs> Dobra. <laughs> To by było na tyle z tego odcinka. Dziękuję za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę i powiedzcie mi, czy ta muzyka będzie dobrym pomysłem, ta piosenka. Także dziękuję, trzymajcie się i cześć.